Nocna zabawa. Wczoraj wieczorem przy kolacji pan Rato, kierownik obozu, rozmawiał z naszymi drużynowymi i szeptali sobie mnóstwo rzeczy, spoglądając na nas od czasu do czasu. A potem po deserze, konfitury z porzeczek bardzo dobre, kazano nam szybko kłaść się spać. Drużynowy zajrzał do nas do baraku, zapytał, czy jesteśmy w formie i powiedział, żebyśmy prędko zasypiali, bo potrzebne nam będą siły. Do czego, druhu? Zapytał Kalikst. Zobaczycie. Drużynowy się uśmiechnął, a potem powiedział nam dobranoc i zgasił światło. Czułem, że ta noc będzie inna niż wszystkie i że nie będę mógł zasnąć. Zawsze tak jest, kiedy się zdenerwuję przed pójściem spać. Obudziłem się nagle, słysząc krzyki i gwizdki. Nocna zabawa! Nocna zabawa! Zbiórka na nocną zabawę! Wołano na dworze. Siedliśmy wszyscy na łóżkach, oprócz Gwalberta, który nic nie słyszał, bo spał, i Paulina, który się przestraszył i płakał pod kocem. Nie widzieliśmy go, tylko słyszeliśmy jakieś... Ale my go znamy i wiemy, że krzyczał i chciał wracać do domu, jak zawsze. A potem otworzyły się drzwi do naszego baraku, wszedł drużynowy, zapalił światło i powiedział, żebyśmy się gazem ubierali i biegli na zbiórkę na nocną zabawę i żebyśmy włożyli ciepłe swetry. Wtedy Paulin wystawił głowę spod koca i zaczął krzyczeć, że on się boi wychodzić w nocy, a zresztą rodzice mu nie pozwalają i że nie wyjdzie. Dobrze, powiedział nasz drużynowy, w takim razie zostań. Wtedy Paulin wyskoczył z łóżka, pierwszy się ubrał i wyszedł, bo mówił, że boi się zostać sam w baraku i że się poskarży swoim rodzicom. Zbiórkę zrobiono na środku obozu, a ponieważ było już bardzo ciemno i na dworze było ciemno, zapalono światła, ale i tak niewiele było widać. Pan Rato na nas czekał. Drogie dzieci, powiedział, urządzimy sobie nocną zabawę. Pan Genou, nasz intendent, którego wszyscy bardzo lubimy, wyruszył gdzieś z proporczykiem. Chodzi o to, żebyście go odnaleźli i przynieśli proporczyk do obozu. Poszukiwania prowadzić będziecie drużynami i ta, która zdobędzie proporczyk, dostanie dodatkową porcję czekolady. Pan Genou zostawił nam kilka wskazówek, które pozwolą wam łatwiej go odnaleźć. Słuchajcie uważnie. Poszedłem w stronę Chin, ale przed trzema dużymi białymi kamieniami... Może byście przestali hałasować, kiedy mówię?
Benon schował do kieszeni gwizdek, a pan Rateau mówił dalej. Ale przed trzema dużymi białymi kamieniami zmieniłem zdanie i poszedłem do lasu. Żeby nie zabłądzić, zrobiłem jak Tomcio Paluch i... Ostatni raz powtarzam, przestańcie bawić się tym gwizdkiem! O, przepraszam, panie Rateau, zawołał jakiś drużynowy. Myślałem, że pan już skończył. Pan Rateau westchnął ciężko i powiedział. Dobrze, macie już wskazówki, które pozwolą wam odnaleźć pana Genu i proporczyk, jeśli, jeżeli wykażecie się pomysłowością, przenikliwością i inicjatywą. Trzymajcie się wszyscy swoich drużyn i niechaj najlepsza zwycięży. Zaczynamy! I drużynowi zaczęli gwizdać, a myśmy rozbiegli się na wszystkie strony, ale nie wychodząc z obozu, bo nikt nie wiedział, gdzie iść. Byliśmy strasznie zadowoleni. To fantastyczna rzecz, taka zabawa po nocy. Pójdę po latarkę, krzyknął Kalikst, ale nasz drużynowy kazał mu wrócić. Nie rozpraszajcie się, powiedział. Naradźcie się między sobą, od czego zacząć poszukiwania. I, pos- no i pospieszcie się, jeśli nie chcecie, żeby jakaś inna drużyna odnalazła przed wami pana Genu. Tego, zdaje mi się, nie trzeba było się obawiać, bo wszyscy biegali i krzyczeli, ale nikt jeszcze nie wyszedł z obozu. Słuchajcie, powiedział nasz drużynowy, pomyślcie trochę. Pan Genu powiedział, że idzie w stronę Chin. W jakiej stronie świata leży ten wschodni kraj? Ja mam atlas, w którym są Chiny, pochwalił się Kryspin. Dostałem od cioci Rozalii na urodziny, ale wolałbym rower. Ja mam w domu fajny rower, powiedział Benon. Wyścigowy? Zapytałem. Nie słuchaj go, to wszystko bójda, powiedział Kryspin. A jak dostaniesz w łeb, to też będzie bójda? Spytał Benon. Chiny leżą na wschodzie, krzyknął nasz drużynowy. A gdzie jest wschód? Zapytał jakiś chłopak. E, druhu, zawołał Kalikst. On nie jest od nas, to szpieg. Nie jestem żaden szpieg, krzyknął chłopak. Jestem z drużyny orłów, najlepszej z całych kolonii. To wracaj do swojej drużyny, poradził mu nasz drużynowy. Ale ja nie wiem, gdzie ona jest, powiedział chłopak i zaczął płakać. Głupi. Ta jego drużyna nie mogła być daleko, bo nikt jeszcze nie wyszedł z obozu. Po której stronie, zapytał nasz drużynowy, wstaje słońce? Po stronie Gwalberta, który ma łóżko przy oknie. On nawet skarży się, że to go budzi, powiedział Jonasz. E, druhu, zawołał Kryspin, nie ma Gwalberta. To prawda, powiedział Benon, nawet się nie obudził. On strasznie mocno śpi. Pójdę po niego. Tylko szybko, krzyknął drużynowy. Benon poleciał do baraku i wrócił mówiąc, że Gwalbert jest śpiący i nie chce przyjść.
Jego sprawa, powiedział drużynowy. I tak już zmarnowaliśmy dosyć czasu. No ale że jeszcze nikt nie wyszedł z obozu, nie było się czym przejmować. A potem pan Rato, który przez cały czas stał pośrodku obozu, zaczął krzyczeć: Proszę o ciszę! Drużynowi zróbcie porządek! Zbierzcie swoje drużyny i zaczynajcie zabawę. To była straszna robota, bo po cienku wszyscy żeśmy się trochę pomieszali. U nas był jeden chłopak z Orłów i dwóch z Nieustraszonych. Paulina szybko odnaleź- odnaleźliśmy u Siuksów, bo poznaliśmy go po płaczu. Kalikst poszedł szpiegować u traperów, którzy szukali swojego drużynowego. Bawiliśmy się bardzo fajnie, a potem zaczęło strasznie padać. Przerywamy zabawę, zawołał pan Rato. Drużyny wracają do baraków. I to już poszło szybko, bo na szczęście nikt jeszcze nie wyszedł z obozu. Pan Genou z proporczykiem przyjechał następnego dnia rano na wozie gospodarza, który ma pole z drzewkami pomarańczowymi. Potem się dowiedzieliśmy, że schował się w sosnowym lesie. Kiedy zaczęło padać, znudziło mu się na nas czekać i chciał wrócić do obozu. Ale zabłądził w lesie i wpadł do rowu z wodą. Wtedy zaczął krzyczeć. Pies gospodarza zaszczekał i w ten sposób gospodarz odnalazł pana Genou i zaprowadził go do swojej zagrody, żeby go wysuszyć i przenocować. Nie powiedziano nam tylko, czy gospodarz dostał dodatkową porcję czekolady, bo przecież mu się należała. Wędkarstwo ma niezaprzeczalne właściwości uspokajające. Tych kilka słów przeczytanych w jakimś piśmie wywarło duże wrażenie na Geraldzie Lestów, młodym opiekunie drużyny Sokole Oko, który spędził wyborną noc, śniąc o dwunastu nieruchomych chłopcach wpatrujących się w milczeniu w dwanaście spławików kołysanych na spokojnej fali.